Kochani, piąty dzień. Niedziela, autobusy okazało się, że jeżdżą inaczej.
Żeście kurwa odkryli.
A my mamy dzisiaj Labet, Finchera i Hamaguchiego. Stasiu dzisiaj jest bardzo nie w sosie. Kubusia, ty jaki nastrój? Też Staszkowy dzisiaj?
Tak.
Przyjechał autobus.
Stasiu już zadowolony, że było...
Przyjechał autobus. Oni mówili, że nie przyjedzie, ja zaufałem jednak technologii. I technologia powiedziała, że przyjedzie.
Technologii. Ciekawe, kto jeszcze zaufa technologii.
Tony Stark i umarł.
Widzowie, słuchajcie. W związku z tym, że czekaliśmy pół godziny na przystanku i trochę nam zaczęło odbijać, postanowiłem, że wyślę moje i Kuba, wyślemy swoje CV do Marvela i napisaliśmy z czatem GPT scenariusz do Kang Dynasty i także Kuba możesz...
Jeszcze się nie wygenerował. Przeczytam wam nasze wskazówki. Napisz rozbudowane streszczenie filmu Avengers Kang Dynastia. W tym filmie bohaterowie Avengers z obecnego składu MCU spotykają X-Men, Fantastyczną Czwórkę i wielu innych bohaterów. Mierzą się z kilkudziesięcioma wariantami Kanga, w tym Kangiem Zdobywcą. Film musi być przewrotny, pełen odniesień do przeszłości filmów i dużych cameo. Na koniec musi być wielki cliffhanger. Poprosiliśmy tu czat, żeby nas zaskoczył. Napisz tak, żeby dostał 10 Oscarów. I uwaga, rozpoczynamy generację. O kurde!
Starał się. Bardziej niż
Ja. <laughs> No materiał jest dość mocny.
Myślę, że możecie się spodziewać podobnego filmu za parę lat w kinie.
Właśnie, chcemy mieć dowód <laughs> na to, że mieliśmy rację.
Bo to jest oficjalny scenarzysta najbliższych filmów Marvela, tylko tyle chciałbym wam powiedzieć.
Czytaj, Kuba.
Odczytać cały?
Tak.
Tak.
W Avengers Kang Dynastia bohaterowie MCU spotykają się z wieloma innymi ikonicznymi postaciami Marvela, w tym X-Men i Fantastyczną Czwórką, w epickim zderzeniu światów i czasów. Całość zaczyna się od tajemniczego wydarzenia, które zaburza rzeczywistość i pozwala różnym wariantom Kanga, włączając zdobywcę, zapanować nad różnymi erami i wymiarami. Nasi bohaterowie muszą połączyć siły ze swoimi nowymi sojusznikami, w tym Wolverinem, Storm, Mr. Fantasticiem i Invisible Woman, aby odkryć, co spowodowało te zakłócenia czasu. Podczas tej podróży w czasie i przestrzeni film jest pełen odniesień do poprzednich filmów Marvela, ukazując, jak wydarzenia z przeszłości wpływają na obecną sytuację. W trakcie filmu widzimy wielkie camea, tak jak Spider-Man z Tobey Maguire'em i Andrew Garfieldem, a nawet Star-Lord od Chrisa Pratta z innego wymiaru.
Let's go!
To powroty przyszłości są hołdem dla wieloletnich fanów Marvela i wnoszą do filmu emocjonalną głębię. Jednakże z każdym przejściem przez czas i napotykanym wariantem Kanga zagrożenie jest coraz większe. Kang zdobywca okazuje się mistrzem manipulacji, a jego strategie stają się coraz bardziej przewrotne.
W miarę jak bohaterowie zbliżają się do odkrycia prawdy, muszą stawić czoło przeciwnikowi, który może przewidzieć każdy ich ruch.
Paul Schrader miał rację.
A teraz, co do wielkiego cliffhangera. W trakcie epickiej bitwy z Kangiem zdobywcą jeden z bohaterów, Spider-Man, odkrywa sekret, który może zmienić wszystko. Kang nie jest jedynym winowajcą w zakłóceniu czasu. Jest tajemnicza trzecia strona, która ma swoje własne cele.
Ej, ale to jest akurat prawda z komiksu.
Film kończy się cliffhangerem, no to będzie Beyonder, kiedy to ta tajemnicza postać ukrywająca się w cieniach ujawnia swoją tożsamość.
No.
Avengers Kang Dynasty jest filmem, który łączy wszystkie ulubione postaci Marvela w epickiej powieści o czasie, przyjaźni i poświęceniu. Tego nawet nie napisaliśmy.
Ale śmialiśmy się z tego filmu.
Dzięki swojemu przewrotnemu podejściu, hołdowi dla przeszłości filmów Marvela i zaskakującemu cliffhangerowi ma nadzieję zdobyć aż 10 Oscarów.
Wspaniałe.
Pokażemy wam całą drogę na nasz przystanek. Dzisiaj wyjeżdżamy niestety troszeczkę później, ponieważ i wydaje mi się, że akurat płynie, to może być nasz. Tam w oddali. Dzisiaj troszeczkę się spóźnimy. Będziemy później niż zawsze, ponieważ nie przyjechał nam autobus o prawidłowej godzinie. Także jesteśmy lekko, że tak powiem, w dupie, ale nie ma tego złego, ponieważ humory dopisują i mamy scenariusz Avengers Kang Dynasty.
A tak, co więcej, no pokaż tu na mnie. Wklikałem się na killera, co myśleliśmy, że jest niemożliwe. Pytanie jest, czy jak potem spóźni się na popularne maestro, to mnie wpuszczą, ale dziś przetestuję to Stasiu, który na pewno spóźni się na Adagio.
Mówiłem ci, że to zrobię.
Nie spóźnij się.
Puszczą, jak...
Czekam bardzo na Killera Finchera. Pewnie już na portalu jest moja recenzja. Mam nadzieję, że napisałem, że jestem bardzo usatysfakcjonowany, że kocham ten film i że jest on jednym z lepszych filmów Finchera, bawiącym się gatunkiem, bawiącym się kinem i ogólnie jest zajebisty.
Ja nie wiem, Mówimy o filmie Friedkina. Jak William Friedkin.
Kurwa. Tu nie ma nic o tym, że to płynie na Lido.
Ej, to...
Dobra, spytamy.
Nie no, było 7:30, spokojnie. Ja bym się nie martwił.
No to się spytaj, bo to pokazuje, że nie płynie.
A to jest ten?
No powinien być ten, on wygląda tak jak on wygląda tak jak my zawsze.
Dobra, chodź spytamy.
Pytaj się.
Scusa, to Lido?
Lido.
Lido, okej,
Cześć, witajcie w podcaście Wszystko o Marvelu. Dzisiaj ze mną jest Jakub Marvel, Jakub Marvel 2115.
Stajcie.
Dzisiaj pogadamy.
Pełna ksywka.
Jakub Marvel 2115. Dzisiaj pogadamy o bardzo ciekawym temacie, jakim jest Avengers Kang Dynasty, czyli co możemy zobaczyć w filmie. Kuba, jak myślisz, czy Kang to jest odpowiednie zagrożenie dla bohaterów?
Moim zdaniem uważam, że jest interesującym. Niemniej wydaje mi się, że znając przewrotność naszych producentów i wybitność scenarzystów, możemy się spodziewać nowego zagrożenia oraz trzeciej postaci.
Ja bym zadał podstawowe pytanie. Skinąłem kamerę. Czy Kang jest potężniejszy niż Thanos? Musimy to sobie ustalić. To jest bardzo ważna kwestia.
Nie, on nie jest potężniejszy, on jest po prostu mądrzejszy, to jest inny typ vilana. Natomiast nasi widzowie powinni wiedzieć, Ponieważ znają nas jako Hawkeye Forever, że mamy dostęp do różnych leaków.
Czy będzie recast?
Dlatego dotarliśmy do nowej sceny, która opisuje konfrontację między Doktorem Strange'em i Kangiem Zdobywcą w filmie Avengers Kang Dynastia.
Naprawdę coś to wygenerowało?
Proszę przestać mówić takie rzeczy, to jest prawdziwy leak.
Wygenerowało, to jest leak.
Czytam. Scena. Doktor Strange staje na płycie czasoprzestrzennej, otoczony złowrogim światłem. Kang Zdobywca, ubrany w swoją futurystyczną zbroję, pojawia się z wirującymi wirnikami czasu przy swojej <laughs> stronie. Oboje patrzą na siebie, gotowi do starcia. Doktor Strange, wychodząc na pierwszy plan. Czas nauczył mnie wielu rzeczy, Kang. I teraz nauczę cię pokory. Doktor Strange, unosząc się na powietrzu, tworzy zawiłe symbole magiczne w powietrzu. Wokół niego zaczynają krążyć kolorowe pierścienie światła. Kang Zdobywca usiłuje zaatakować, wystrzeliwując energię z rękawic. Jednak Strange używa swojego zaklęcia i zamienia strumień energii w motyle, które unoszą się w powietrzu. Mam tu odwołanie do pewnego popularnego filmu. Kang Zdobywca, twój umysł jest silny, ale to moje panowanie nad czasem sprawi, że zostaniesz pokonany.
Twój umysł jest silny.
Kang wywołuje wir czasowy, który próbuje pochłonąć Strange'a. Strange broni się, tworząc tarczę ochronną z energii magicznej. Walka między nimi przenosi się w różne epoki czasowe, gdzie są świadkami historycznych wydarzeń. To brzmi nieco zbyt kreatywnie jak na Marvela, ale dobrze, że o tym pomyśleli. Doktor Strange używa swojego czarnego zwierciadła, żeby manipulować rzeczywistością. Tworzy iluzję wielu kopii siebie samego, dezorientując Kanga Zdobywcę.
Gdzieś już to widziałem.
Walka staje się coraz bardziej epicka, a obaj bohaterowie wchodzą w spektakularne wymiany ciosów i energii. Na koniec Doktor Strange wykorzystuje swoje najpotężniejsze zaklęcie, otwierając portal do innego wymiaru, który pochłania Kanga Zdobywcę. Doktor Strange, to jest koniec, Kang. Nie jesteś w stanie pokonać czasu sam. Kang znika w wirze świateł i dźwięków, a Strange opada na ziemię, zmęczony, ale zwycięski. Walka między nimi pokazuje, że mądrość i magia mogą pokonać <laughs> najpotężniejszego wroga.
Ale teraz tak serio, widzowie, bo wczoraj, znaczy dzisiaj w nocy spadło embargo na chyba jeden z najlepszych seansów w moim życiu, jeden z najbardziej powalonych.
Kane Mutiny.
I to jest film Agrodrift by Harmony Korine.
Kochani, niedziela rano i humor popsuty, bo chcieliśmy se z Kubą wypić kawcie i zjeść rogalika, a tu taka kolejka ogromna. Ale idziemy na La Bête, więc spoko jest. Wyrobiliśmy się, na szczęście, łódka przypłynęła.
No najgorszy dzień to była właśnie niedziela, no bo nie wiedzieliśmy za bardzo, jak to pływa, ale jesteśmy już na terenie festiwalu to
Dobra, to ja podejdę tam jeszcze do tych sklepów, zobaczę, czy coś jest ewentualnie.
Jak będzie, to weź mi rogalika, proszę.
To mi też. No to co, idziemy teraz na La Bête z Leą Seydoux, czy jak to się wymawia?
Lasej dół, ta.
Lea Seydoux i z George'em MacKayem. Wchodziły ploteczki, że ponoć jest to bardzo, bardzo dobry film i ma duży buzz jakby, więc zobaczymy, być może zobaczymy najlepszy film festiwalu, albo największe rozczarowanie festiwalu, czyli w sumie z reguły jak zawsze przy każdym filmie.
Jak zawsze, dzień jak co dzień.
Tak, także jestem bardzo ciekaw tego seansu, bo ja nie widziałem co prawda za dużo filmów Bonello, bo widziałem tylko i wyłącznie Zombie Child i Zombie Child mi się nie podobało.
Także, no.
Będzie dobre bardzo, mam wrażenie.
Ale potem mamy Killera i ja na Killera czekam, nie będzie to jakiś wybitny film, choć myślę, że to będzie po prostu dobra zabawa kinem, gatunkiem i jakby cały sam zwiastun zwiastuje na to, że po prostu będzie fun niż po prostu jakieś wielkie, ambitne kino. No ale zobaczymy. Myślę, że na pewno na tle reżyserskim, takim czysto rozrywkowym może wystarczyć.
Nie wiem, żaden z filmów Netflixa póki co nie był zbyt dobry i ja jestem sceptycznie nastawiony do Killera w tej chwili już.
No, El Conde było okej, taka szósteczka.
No jak on było okej.
Maestro też, to jest film na taką szósteczkę można powiedzieć, ale jest znacznie większym trochę rozczarowaniem, jest gorszym filmem moim zdaniem. Także no zobaczymy, jak to będzie z Killerem, choć to jest wiadomo Fincher i może być jakiś nie wiem, wyjątek.
Ja chciałbym, żeby zaskoczył mnie czymś.
No, ale to będzie takie bardzo rozrywkowe. Mam wrażenie po trailerze, po tych niektórych.
Ale ja, wiesz co, mi się wydaje, że to jest trochę kasus trailera Drive, w sensie, że on specjalnie jest tak szybko zmontowany, a sam film będzie znacznie wolniejszy.
No zobaczymy, nie? Ja jestem ciekaw bardzo tego filmu. No i no mówię, no teraz jesteśmy na Bestii, taki jest angielski tytuł, The Beast i zobaczymy, no mówię, no jest szansa, że zobaczymy naprawdę najlepszy film festiwalu i na film, który może wygrać główną nagrodę.
Lea Seydoux odda na ekranie bardzo.
Tak, no bo wierzcie mi, ale no jest sporo jakby hype'u i nawet przed festiwalem było sporo jakby takich plotek od insiderów różnych, że jest no duże takie zainteresowanie tym tytułem i ponoć jest bardzo dobry. I co prawda oni w Cannes w tym roku jakby nie przyjęli tego filmu, ale zobaczymy, zobaczymy. Jakby to jest wszystko w rękach Bonella.
Dzień dobry kochani, witamy was szóstego dnia. Od razu musimy wam się wytłumaczyć, dlaczego z wczoraj jest tak mało materiału, gdyż poszliśmy spać i
Oni tego nie wiedzą.
Na pół dnia.
karta została u Filipa, bo przerzucał materiały dla Matiego, żeby mógł montować ten poprzedni vlog, który teraz już pewnie oglądacie. A myśmy poszli spać, mieliśmy iść tak na krótką drzemkę na półtorej godziny. Skończyło się tak, że prawie się nie wyrobiliśmy na Hamaguchiego, ale finalnie daliśmy radę. I ja wczoraj obejrzałem La Bête i teraz właśnie lecę na rewatch, bo film jest znakomity i chcę go obejrzeć drugi raz. Widziałem też Killera, który jest definicją średniactwa i ogromnym zawodem, mimo że podchodziłem raczej bez oczekiwań.
Jest okej, ale...
No i obejrzałem Hamaguchiego i się z Hamaguchim nie lubię dalej bardzo.
A ja się zawiodłem na Hamaguchim, bo bardzo go lubię.
Stasiu jest w ogóle fanem Hamaguchiego.
Tak. Jakby problem mój z Hamaguchim jest taki, że oglądając ten film w ogóle nie czuć, że to robił Hamaguchi, tylko czuć, jakby to robił jakiś taki japoński debiutant i to było w jakimś Locarno, w jakiejś pobocznej sekcji, coś takiego, albo właśnie tutaj w Wenecji w sekcji Orizzonti. To jest film, który ma w drugim akcie taki jeden naprawdę super moment, przez takie pół godziny się ogląda super, a poza tym pierwszy akt to jest takie bardzo, bardzo takie pokazowe, slow cinema, bez pomysłu na siebie trochę, takie szczucie przyrodą, w taki niewłaściwy sposób uważam, bo to nie jest szczególnie ciekawe, muzyka mnie irytowała, No chodzi dziewczynka po lesie i ogląda, chłop drewno rąbie, a potem znowu przychodzi finał, który jest taki bardzo pseudosymboliczny, dziwny i zupełnie się gryzie z takim przesłaniem historii i takim pozytywnym tym.
Symboliczny.
Dla mnie to jest dalej w miarę interesujący film, ale nieszczególnie udany, taka piątka i no zawód festiwalu na razie to jest trochę przykre, że ja o każdym filmie, który wychodzi, mogę mówić, że jest zawodem festiwalu.
Trochę tak jest.
Mam nadzieję, że La Bête to zmieni, ale tylko powiem, że dzisiaj jestem wyjątkowo szczęśliwy rano, bo nie dość, że jestem trochę wyspany, to jeszcze się wklikałem na wszystko, co chciałem, wpuścił mnie system od razu.
Punto Savioni. Quickly, quickly. Uważam, że w Łodzi powinniśmy wprowadzić autobusy z nazwą Quickly. To jest
No i wtedy byłoby to...
I tak by się spóźniały, stary.
propozycja do pani, dokładnie.
Tak, to było Zdanowskiej.
Propozycja do pani Zdanowskiej.
To było co najmniej kłamstwo.
A ja wam, kochani, powiem, że ja mam zawsze z Hamaguchim problem, bo jego wrażliwość mnie drażni i w ogóle do mnie nie trafia. I ja na tych jego filmach zamiast czuć jakiekolwiek emocje, i tak samo miałem na Drive My Car, to czuję taką pustkę i zmęczenie i wszechobecną nudę i patrzę na tych smutnych Japończyków i widzę, że to jest warsztatowo dobrze zrobione i jest ładne i jest estetyczne bardzo, ale ta melancholia Hamaguchiego, to takie podejście do ludzi, to one mnie strasznie irytuje.
Ale podejście do ludzi. Nie, ja się tutaj nie zgodzę, w sensie mam wrażenie, że ten film jest zupełnie inny niż inne filmy Hamaguchiego. No spójrz pod uwagę Drive My Car, gdzie tam teraz są taki... Ja bardzo lubię, jak on podchodzi do ludzi taki. A widziałeś Wheel of Fortune and ten?
Nie, nie widziałem Wheel of Fortune.
To tam jest super. Nie wiem, żeby ci się nie spodobało, tak szczerze, bo tam on fajnie podchodzi i z taką błyskotliwością, i komediowością. To jest zabawny film bardzo, jest taki... No, a tutaj oglądając ten film przez te 20 minut czułem, że ej, to jest Hamaguchi, którego ja kocham, którego bardzo lubię. To nie tak znowu, że on jest jakimś takim moim ulubionym japońskim reżyserem, ale jest wysoko, bym powiedział. I no,
Gdzieś pomiędzy Kurosawą a nikim.
mówię o współczesnych żyjących.
No mówię, Kurosawa żyje.
Ale mogę polecić, czekaj, znajdę ten
W naszych serduszkach.
Co?
film.
W naszych serduszkach.
On zawsze będzie żył.
To prawda.
My w ogóle się klikamy.
Tak.
Stasiu już się wklikał, ja miałem 20 parę minut.
Najszczęśliwszy dzień świata. Mam oficjalne premiery Szumowskiej, Society of Snow.
Od razu sprawdzimy. O, 3 minuty. Chłopek se idzie.
A ja mam, no...
I to ostatnie klikanie już na tym festiwalu.
Tak.
Jesteśmy w ogóle za połową festiwalu.
I...
Szybko to bardzo leci.
A czujemy, tak w sensie... Jesteśmy niby, został jeszcze tydzień prawie, a ja się czuję, jakbyśmy już powoli zmierzali do finiszu.
Ja już mam dosyć, ja już chcę do domu.
Kuba, ty widziałeś najmniej filmów z nas wszystkich.
Daj mi, przestań tak mi mówić.
Ale to nie, to motywacja dla
Ale to prawda jest.
Nie mówcie mi tak.
ciebie. Ale za to piszesz najwięcej recenzji świetnych, żeby nie było.
O, zaraz padnie ten, bateria. To prawda.
Piszę recenzję faktycznie.
A ja się nie umiem zabrać za pisanie skryptów, kochani. Jakoś jestem tak... Co siadam, to mi się nie chce, albo jestem śpiący.
A ja za każdym razem jak siadam, to mi wyłączają internet.
Ale zrobię w końcu, zrobię.
Tak to jest. Narzekają, ja siadam i zabierają internet.
Ja pójdę sobie dzisiaj, może napiszę dla was Hamaguchiego.
To jest ten...
Godzina 7:40, ulice na Lido jeszcze są całkiem puste, jeszcze nie ma tłumów pod czerwonym dywanem. Jest tak bardzo, bardzo spokojnie. Dużo ludzi tutaj w ogóle przyjeżdża sobie na rowerkach, zostawia je pod pałacem i jest pięknie. A my idziemy na The Beast, ja na Rewatch, chłopaki na swój pierwszy seans i mam nadzieję, że Rewatch odda jeszcze bardziej. Kocham ten film, absolutnie kocham. Lea Seydoux z życiówą.
Kochani, jesteśmy już po 3 seansach. Ja byłem dzisiaj na Rewatchu La Bête, później byliśmy z Filipem o Priscilli. O Priscilli będziemy chyba gadać, bo to jest film, który...
Możecie przy mnie na przykład nie gadać o Priscilli? No nie nagrać tego potem. Ja nie chcę nic wiedzieć o tym filmie, Paweł.
Aj, Staszek.
No, chcę wiedzieć jak najmniej, no. Czekam, hypuję się.
No to nie pogadamy o Priscilli. To dobra, to na razie.
A to jest GTA Vice City, to jest jądro Lovecraft, jądro ciemności.
Nie.
To jest wszystko w jednym.
Jak kurwa ten, jak u Lovecrafta, nowy kolor.
No. Ale nie wierzę, że ten film najbardziej mnie poruszył z was, kurwa, wszystkich.
Nie no, mi się najbardziej podobał. Chyba.
Nie, Paweł, ty dajesz wszystkiemu dziesiątki.
Nie daję, ja dałem 3 dziesiątki. Tylko jak przynosiłem z Letterboxa, to mi się to musiało przy... Mr. Driver, co to mogło?
Oceniony na dziesiątkę film, którego nawet nie widziałeś.
Drive?
Czaisz, że Paweł ma oceniony film na dziesiątkę, jakiś Mr. Driver 15-minutowy, którego nigdy nie widział?
Nikt go nie widział, 15 osób na świecie go ma ocenionego.
I to 10 na 10.
To ja żegnam was, widzowie. Kocham was, lecę do press roomu pisać recenzję Priscilli. Widzimy się potem może na linkę też, jak uda mi się wklikać.
Klikaj się.
Pa.
Pa, pa.
Słuchajcie, kochani, siedzimy sobie, pijemy sobie wodę. Stasiu pisze recenzję Agrodrift dla was, ja piszę recenzję, w sensie skrypt Agrodrift dla was, żeby była też wideo. I nagle podbiega do nas jakaś mała azjatycka dziewczynka i chce bawić się gimbalem, a później chce, żeby ją nagrywać. Nie wiem, było to strasznie randomowe i dziwne, ale słodkie, bo obok była jej mama i mówiła jej rzeczy.
No i obok jej mama przyleciała. No i się pobawiła przed kamerą chyba.
Tak.
No powiedziała tam, cześć.
Fajne, miłe, takie wholesome bardzo. Pa, idziemy pisać dalej.
Teraz opowiadam historię. Nagrywasz?
Tak.
Content na vloga, jak powstawały pamiętniki z wakacji, bo się kiedyś dowiedziałem. Byłem kiedyś statystą na planie szkoły I chyba wtedy od tego aktora, który tam grał jednego i który był też taki, prowadził jakieś takie zajęcia potem, on nam opowiadał, jak powstawały pamiętniki z wakacji. Że bo te paradokumenty ogólnie, no wiadomo, że one nie powstają w najlepszych warunkach, albo to było a propos scenariuszy, w każdym razie jakby clue było takie, jak powstają scenariusze najpierw do paradokumentów, że to powstaje tak, że każdy pisze co innego, to znaczy, że jakieś takie różne elementy piszą różni ludzie, ktoś przy dialogu, ktoś postaci, ale przy pamiętnikach z wakacji to nie do końca tak wyglądało. To polegało na tym, że ci ludzie robili castingi, brali ludzi do samolotu, próbowali im dużej ilości alkoholu zwykle i już dopiero w drodze albo już na miejscu wymyślali scenariusze. Takie improwizowane, absolutnie. <laughs> Dlatego oni tam jakby lecieli na tą... Bo deal był taki, że ty masz super wakacje na Majorce, ale przy okazji robisz content pod odcinki pamiętników z wakacji, które nagrywamy. I z tego się montuje odcinki. Więc wyglądało to mniej więcej tak, że ci ludzie tam odpierdalali jakieś akcje typu ten mięsny jeż, takie, które tam zostawały memami potem zwykle. I dlatego ten paradokument jest dużo śmieszniejszy, bo jest taki dużo bardziej absurdalny i tam się dzieją rzeczy znikąd. I to wyglądało tak właśnie, że brali randomowych ludzi, w których widzieli potencjał, żeby coś śmiesznego robili, i wymyślali gdzieś tam po drodze jakiś taki szkielet fabularny, a tak większość się improwizowało.
To zupełnie jak te vlogi.
Vlogi z imersji, no.
Absolutnie. Kochani, za chwilę premierowała będzie Priscilla, za chwilę czerwony dywan Priscilli i robi się tutaj już tłoczno przed pałacem festiwalowym. Ale to też dlatego, że po pierwsze to A24 i aktorzy będą mogli być na seansie i będą mogli promować film. Po drugie zaszczyciła nas swoją obecnością sama Priscilla Presley.
No to się rzadko zdarza przy filmach biograficznych.
Tak.
Mimo wszystko.
I film jej się bardzo w ogóle podobał z tego, co mówiła na konferencji prasowej, więc jest świetny, bo jak już to widzicie, to już jest dawno po embargo.
Wzruszył ją podobno.
Priscilla top, absolutny, zajebisty film. A my tymczasem czekamy w kolejce, żeby sobie kupić krem coffee, kafę kremę, czy jakkolwiek się to nazywa, kawa z lodami.
Kremę. Kafe kremę. No mrożona kawa taka włoska.
A później lecimy sobie na nowego Linklatera, czyli na film Hitman.
The Hitman.